I zaczynamy pierwszy mecz tego weekendu z Ekstraligą. Po przeciwnych stronach barykady firma AKS Grzybowice, niekwestionowany. Przejmuje to Borowiec, no i będziemy mieli sytuację 2 na 1, 3 na 1, 1-0 Piotr Makowski. Po 5 minutach gry Grzybowice wychodzą na prowadzenie. Bartosz Borowiec z asystą, Piotrek Makowski z pierwszą bramką w dzisiejszym dniu z Katowicką Ligą Halową. A właściwie 2 na 1, bo aż dwóch zawodników Pioruna wychodziło do kontrataku. Teraz Makowski, Makowski i broni to znowu Matyja. Makowski zaczął z narożnika bardzo szybko do Orzeszyny i mamy 2-0. Nie zdążyli zawodnicy Pioruna ustawić szyków obronnych i mamy już dwubramkowe prowadzenie mistrzów jesieni na Orliku. Nie, dokładnie przyjął to Koszny, a dobre było to podanie Mariusza Kuchty. Tu błąd techniczny Artura Kosznego. Dziadowicz, ale świetnie, Bartosz Borowiec i bardzo ładna bramka z przekładką na lewą nogę i mamy 3-0 dla AKS-u firmy Grzybowice w tym spotkaniu. Mateja. Miejsca, ale znowu pokusił się o podanie, a nie o strzał. Kułaga do Makowskiego, Makowski do Borowca, ależ koronkowe akcje i piękna bramka po bardzo ładnej akcji firmy Grzybowice. Mimo że ta piłka jeszcze zaplątała się w rękach Rafała Matei, trzeba docenić za tą akcję popularnych Grzybów. Chyba Borowiec, Bartosz Borowiec był tym, który ostatni kopał na bramkę. Koronkowa niższa bramka na razie dzisiejszego dnia. Teraz wychodzą stójką, ale zgubił piłkę Borowiec. Mimo wszystko grają dalej, dalej i dalej mamy 5-0 dla firmy Grzybowice. Bartosz Borowiec kolejnym autorem bramki. No nie wykorzystali teraz tego momentu zawodnicy Pioruna. Zgubił piłkę Bartek Borowiec i mimo to nie zdążyli wrócić zawodnicy, w pasiastych strojach do szyków obronnych. Tak jak przecież już wiele razy im się udawało to w dzisiejszym dniu. Pięknie teraz Borowiec, widać jak jest nakręcony teraz na strzelanie bramek. Asystuje do Piotra Makowskiego i ten pakuje bramkę na 6-0 w tym spotkaniu i 4 minuty do końca pierwszej połowy. Wyraźna, wyraźna przewaga Grzybowic rysuje nam się z sekundy na sekundę właściwie. Grę do tyłu Orzeszyna razem z Michalskim. Wychodzi do zagrania Mariusz Kuchta, ale wybiera Orzeszyna Kosznego. Koszny z Makowskim ustawia sobie na strzał i mamy bramkę numer 7 w tym spotkaniu. Asysta Artura Kosznego i bramka Piotra Makowskiego.
Wysokie, wysokie prowadzenie Grzybowic. <clears throat> 5 sekund do końca pierwszej połowy. Czy Grzybowice jeszcze ukują bramkę? Chyba tak, chyba tak, chyba na pewno tak. Piotrek Makowski na 8-0 przed końcem pierwszej połowy. No niestety nie mają argumentów zawodnicy Pioruna Katowice w tym spotkaniu, żeby to się zmieniło. Wysoki poziom bardzo prezentują firma. I teraz pytanie, czy to będzie bramka zaliczona dla Piotrka Makowskiego, czy też samobój? Chyba jednak Piotrek Makowski autorem tej bramki numer 9 przed końcową syreną, która właśnie wybrzmiewa w tym momencie. 9-0 po pierwszej połowie dla firmy Grzybowice. Zapraszam. Przerwa, nie zdążyłem nawet, drodzy Państwo, zjeść sobie drugiego śniadania. Michał Bucior ewidentnie chce przyspieszyć dzisiejsze zmagania. Artur Kułaga z Borowcem i mamy już bramkę numer 10. Dwucyfrówka pękła nam u progu, u początku drugiej połowy, po niespełna 30 sekundach Piotrek Makowski zapisuje kolejną bramkę na swoim koncie. Przyznam się szczerze, ten zdołał jeszcze utrzymać piłkę w boisku i nawet teraz jeszcze przejąć piłkę, ale mają piłkę Piorun. Za chwilę ją właśnie stracił. Świetnie Bartek Borowiec z wodem mija jednego z zawodników Pioruna. Ten podaje do Piotrka Makowskiego, który na pustą bramkę pakuje bramkę numer 11 w tym spotkaniu. <clears throat> Matyja. Naprawdę im wychodziły przez duży okres czasu. Teraz nie było bramkarza w filmie. Mariusz Kuchta wyszedł bardzo wysoko, ale już mają piłkę zawodnicy firmy. Teraz piękna akcja, bardzo dobra akcja zawodników firmy Grzybowice na jeden kontakt. Artur Kułaga strzelcem bramki pierwszej swojej w tym meczu. Widać ogromną radość zawodników Grzybowic po bramce właśnie Artura Kułagi. 12-0. Dziadowicz! Ale z takimi... Przepraszam, oczywiście Pioruna Katowice, ale Koszny sobie z tym poradził. 12-12, tak. Makowski z Borowcem. Borowiec minął Matyję do Makowskiego i ten na pustą bramkę. 14-0. Co by tu więcej powiedzieć? Przewaga rośnie, rośnie i rośnie. I pytanie, w którym momencie ten licznik się zatrzyma w tym spotkaniu. Naprawdę co najmniej 10 minutach, gdzie naprawdę bardzo Odważną postawą. Teraz kolejna bramka Artura Kosznego po podaniu Makowskiego. Naprawdę po odważnej postawie zawodników Pioruna w pierwszym fragmencie tego meczu można by było tu przypuszczać, że będziemy mieli naprawdę trochę problemów z prawią w firmie Grzybowice. Było 2-0, które utrzymywało się przez duży okres czasu. Teja walczy zawodnik Pioruna, teraz próbował piętko Michalski do Makowskiego. Mamy bramkę numer 15. Piotrek Makowski aż bierze piłkę nawet na środek. Chyba naprawdę chce bardzo mocno poprawić cały czas z minuty na minutę swój licznik w tym spotkaniu. Nie ma dla niego absolutnie meczu. Spokojna niedzielka, proszę bardzo, Koszny do Makowskiego i mamy 16. bramkę Piotrka Makowskiego. Zbiera te bramki, zbiera te bramki Piotrek Makowski w tym spotkaniu. No, kto wie, czy właśnie jednym z tych meczów właśnie nie zostanie Koszny Makowski, broni Matyja Michalski. I Dziadowicz blokuje ten strzał, mamy rzut rożny. Makowski na jeden kontakt z Kosznym. Koszny i nie obstawił krótkiego słupka Rafał Matyja. 17-0. <clears throat> Wysoki wynik, bardzo wysoki wynik. Pytanie, czy pęknie nam liczba 20 w tym spotkaniu. Jeszcze 8 minut do końca, więc czy mogę, czy panie broni ten strzał i nie ma mowy o bramce pierwszej dla Pioruna. Pierzchała, Pierzchała, Pierzchała i mamy bramkę numer 1 dla Pioruna Katowice. Wynik, licznik, przepraszam, otwarty tej drużyny. No i tak, Damian Pierzchała z numerem 86. No wielka rzecz, wielka rzecz dla tej drużyny. Zapisują bramkę na swoim koncie. Liderami. Ależ bardzo ładna akcja Artura Kułagi i Bartka Borowca. Odpowiedź na tą bramkę Pioruna 18-1. Szansa na bramkę numer 2. Syposz, Syposz, Syposz i broni to Mariusz Kuchta. 38 sekund do końca. Czy będzie bramka numer 19? Orzeszyna. Makowski, bramka numer 19, 30 sekund do końca. Czy strzelą 20 bramek? Chyba sami tego chcą, bo patrzy na zegar Piotrek Makowski, aby strzelić tutaj bramkę numer 20 jeszcze w tym spotkaniu. Zaczyna Piorun. 19 sekund. Bramkę numer 20. Borowiec! Borowiec z Makowskim i 20-1. Mają 20 bramkę zawodnicy firmy Grzybowice. 5 sekund do końca. Już chyba nie zdążą nawet zacząć zawodnicy Pioruna. Syrena końcowa i Borowiec, Bartek Borowiec. 20-1. No, powiem Państwu tak, taki wynik naprawdę mogliśmy się wszyscy spodziewać przed tym spotkaniem. Wszyscy naprawdę, niestety dla Pioruna, ale no różnica klas jeszcze przed tym meczem była nam znana.
Obraz pierwszego fragmentu naprawdę dawał nadzieję dla Pioruna, że mogą tutaj na pewno nie wygrać, ale przynajmniej powalczyć <coughs> o dobry wynik dla nich, przepraszam. Niestety, ale dla Pioruna końcowe, znaczy nie końcowe, tylko dalsza część tego spotkania pokazała, że wszystkie przewidywania przed tym meczem były zasadne i byliśmy świadkami kompletnej detronizacji niekwestionowanych mistrzów firmy Grzybowice 20-1. Zakończone pierwsze spotkanie niedzielnych zmagań.